Szczęść Boże! Witam serdecznie i pozdrawiam. A to pozdrowienie ślę właśnie z głębi serca, które jest wypełnione klimatem Wilna. Już od dwa tysiące ósmego roku jestem właśnie w Wilnie. Zostałam tam przekierowana, żeby w Wilnie powstało wyjątkowe miejsce, miejsce bliskości, jedności, radości, spełnienia i realizacji zamierzonych celów. I to miejsce jest przedziwne, bo to jest mistyczne miejsce, hospicjum. Właśnie kiedy w Polsce, w Europie, w świecie funkcjonowały hospicja, zostałam poproszona, żeby w Wilnie powstało hospicjum jako właśnie to miejsce pokonywania tego, co trudne. I tam w codzienności hospicyjnej, właśnie czy nad łóżkiem chorego, czy po prostu nad chorym, z którym wychodzimy, siadamy razem w ogrodzie na ławeczce, żeby odpocząć, czy w zespole hospicyjnym, który jedzie do chorego w domu, pojawia się ta przestrzeń bliskości, która dokonuje się właśnie, powiedziałabym, w przestrzeni cudów. Stwierdzenie i właśnie droga pokonywania choroby nowotworowej, tej diagnozy, którą usłyszał pacjent czy pacjentka, czy rodzice małego dziecka, że, że właśnie muszą się zmierzyć z ciężką chorobą nowotworową bądź z inną chorobą nowotworową, która no, nie ma dalekich perspektyw przyszłości, dla, dla tej osoby, dla środowiska bliskiego jest bardzo trudne. I kiedy tutaj o krajach, o których mówiłam, europejskich, czy w innych e, przestrzeniach e, na ziemi, hospicja były, na Litwie nie było tego hospicjum. I w dwa tysiące ósmym roku właśnie tam zostałam poproszona, żeby utworzyć misję hospicyjną na Litwie. I czym jest to hospicjum? Jest właśnie miejscem pokonywania. I coś, co było może nieosiągalne, okazuje się, że kiedy człowiek nie jest pozostawiony sam sobie, zostaje osiągalne. I te osiągnięcia są i w przestrzeni właśnie przezwyciężania choroby, czy przezwyciężania właśnie w przestrzeni duchowej, religijnej, emocjonalnej, psychologicznej. I coś, co wyciskało na twarzy człowieka łzy, przemienia się właśnie w głębię uśmiechu. Coś, co spowodowało odległość między ludźmi, między osobami, coś, co spowodowało wzajemne rany, nawet zadawane w rodzinie, W sytuacji, kiedy pojawia się właśnie choroba i ludzie, którzy się pojawiają przy osobie zmagającej się z tą chorobą, powoduje, że następują właśnie pojednania, zabliźniania ran, przebaczenia, realizacja zamierzonych planów. Ale co jest ważne, wtedy ten człowiek nie może być sam. Musi mieć zawsze drugiego człowieka. Codzienność hospicyjna to są dziesiątki pacjentów w każdym dniu. To jest ponad sześćdziesięciu pracowników, którzy w warunkach hospicjum stacjonarnego i hospicjum domowego złożonego z kilku ekip wyjeżdżają do chorych. To są wolontariusze i to są przede wszystkim ci, którzy są bohaterami naszej codzienności, którzy, kiedy się z nimi spotkamy, nauczają nas, co w życiu ma sens, co jest wartością, co jest prawdziwym życiem, a co jest po prostu pseudożyciem, makijażem, jakąś zabawką, maskotką życiową, która przemija. I właśnie w hospicjum na co dzień odnajdujemy prawdziwy sens, prawdziwe sedno, prawdziwy cel naszego życia. Hospicjum jest szkołą życia dla nas wszystkich, którzy jesteśmy zabiegani w naszej codzienności. Warto pójść do hospicjum i wtedy sobie człowiek uświadomi, o co walczy, za czym biegnie, co tak naprawdę przemije, przeminie i nie da mu zadowolenia. A w hospicjum właśnie pojawia się na dłoni i w sercu coś, co jest wartością nieprzemijającą. Coś, co się zamyka w słowie przepraszam, wybacz mi. Coś, co się zamyka w słowie byłem niewierzący, odnalazłem Boga. Coś, co się zamyka w słowie myślałam, że już nie wrócę do domu, do pracy, a jednak lekarze, personel, procedury medyczne zrobiły wszystko, że osoba chora wraca do pracy. I w tym momencie powiem właśnie o sytuacji nadzwyczajnej, kiedy nasza pacjentka przyjechała i po kilku miesiącach została wypisana z hospicjum i w trakcie jej pobytu padały takie słowa: ja przyjechałam, bo myślałam, że ja jadę do umieralni, a ja przyjechałam do ogrodu, w którym się żyje, w którym rozrosły się właśnie moje kwiaty mego ogrodu wewnętrznego. Ona, jadąc do hospicjum, pozbyła się mieszkania, podzieliła wszystko, w, pisząc testament i wiedziała, że z hospicjum to już wszyscy się spotkają na cmentarzu. A okazało się, że została wypisana do domu, wróciła do pracy, odkupiła mieszkanie, wyposażone mieszkanie i właśnie pracuje. To jest jeden cud. Kiedy człowiek byłby sam, bardzo często byłoby tak, jak ona powiedziała, że przyjechała, żeby doświadczyć końca, a przyjechała, gdzie odrodziło się coś, co jest kolejnym etapem życia. W hospicjum jest na przykład taki cud, kiedy młody mężczyzna Przytula swoją odchodzącą, umierającą kobietę. Przychodzi do mnie do biura i płacze, mówi: siostro, ty wiesz, że ona nie jest moją żoną. Ty wiesz, że córeczka nie jest moją córeczką. To jest jej panieńskie dziecko. I płaczący człowiek mundurowy, żołnierz, wyraża swoją słabość i mówi: ja dzisiaj stracę je obie, bo kiedy ona umrze, ja nie mam prawa do tego dziecka. I mówi: ja nigdy nie miałem odwagi powiedzieć tak na jej prośbę, bo ona chciała, żebyśmy zostali małżeństwem, a ja nie miałem odwagi, a teraz chcę, ale już jest za późno. Myśmy wiedzieli, że zostało kilka godzin. I w jednym dniu tych dwoje ludzi wypowiedziało swoje tak przed Bogiem. Ona, chora pacjentka ubrana w białą suknię, którą właśnie personel hospicyjny w ciągu kilku godzin zorganizował. On, klęcząc przy łóżku odchodzącej swojej ukochanej kobiety, wypowiadając przysięgę małżeńską wobec kapłana, nakładając obrączkę, był przytulony wraz ze swoją małżonką, tą kilkuletnią ich córeczką, która płacząc wyrażała swoją radość, że mamusia odchodzi, ale ona będzie od tego momentu miała tatusia dalej i na zawsze, że nie trafi do domu dziecka. Dziwny cud, ale cud. Odwaga, która narodziła się właśnie w sytuacji ogromnego bólu i rozstania. Ten mężczyzna mógłby powiedzieć, no problem się skończył, ale to by mógł powiedzieć tylko egoista. A on z problemu rozpoczął nowe życie dla siebie i dla swojej córeczki, która stała się w pełni córką, bo stał się po prostu jej ojcem prawnym. Do dzisiaj mamy relację. Dziewczynka już jest kilkunastoletnia. I to jest piękne. To są cuda, które no, nie pojawiają się w takiej codzienności. To są cuda, które w wymiarze hospicyjnym mają wiele jeszcze odsłon. Pamiętam czternastolatkę, która była z domu dziecka. Miała mamusię, miała tatusia, ale w życiu mamy i taty pojawiły się problemy. Mama znalazła innego człowieka swojego życia, z tym drugim człowiekiem miała kolejnego synka, ale pojawiły się problemy natury finansowej, nieuczciwej, pojawiły się kwestie sądowe, dzieci zostały umieszczone w domu dziecka. I ta mała dziewczynka ze swoim o kilka lat młodszym braciszkiem byli w domu dziecka. I ta mała dziewczynka właśnie prosiła przed śmiercią, że ona chce ulicami Wilna przejechać taką limuzyną jak młoda para do ślubu.
Wszystko zorganizowaliśmy i ona mi mówi tak, a w tej limuzynie pojadę ja, mój braciszek, wymieniła tam dwie osoby z personelu hospicyjnego, wymieniła moją osobę. I ja ją pytam, kochanie, a mamusia nie pojedzie tą limuzyną? Ta mama stała w sali hospicyjnej oparta o ścianę, była pijana, dlatego też i dzieci zostały odebrane, bo była alkoholiczką. I ona, patrząc w oczy tej swojej mamie, z ogromnym bólem mówi, ale ja nie mam mamy. Drodzy Państwo, gdybyście mieli możliwość zobaczenia siły tego wzroku, ten wzrok był właśnie wyrazem kocham Cię, mamo, ale Ty pokochaj mnie. I ja jeszcze raz mówię, kochanie, gdyby nie mama, by Ciebie nie było. I ta dziewczynka czternastoletnia mówi, ja nie mam mamy. Limuzyna tego samego dnia pojechała. Ta dziewczynka była w tak ciężkim stanie, że nie miała siły pojechać limuzyną i mówi, jedźcie, później mi to wszystko opowiecie. W nocy tego samego dnia, kiedy ta limuzyna jechała ulicami Wilna, ta dziewczynka przeszła do wieczności. Na pogrzebie mama była pijana. Braciszek, płacząc wraz ze swoimi kolegami, koleżankami z domu dziecka i ze szkoły, był po prostu zupełnie samotny. Żegnał swoją siostrzyczkę, która leżała w trumnie. Można powiedzieć, skończyło się, ale ja wiem, że ta dziewczynka w tym słowie nie mam mamy ofiarowała swoje cierpienie, swój ból, swoje cierpienie za, za to, żeby się zmieniło. Po kilku miesiącach jej mama przyszła do mnie do hospicjum i mówi, siostro, jestem po leczeniu. Walczę o odzyskanie syna i dziękuję za to, co się dokonało, bo wiem, co przede mną. Muszę pokochać swoje dzieci. Kobieta wyciągnięta po prostu z przestrzeni bezkresnego upadku. Za cenę ofiarowanego cierpienia własnej córki odnajduje swoje życie i życie swojego synka. Cud hospicyjny, cud miłości, cud daru dania z siebie w przestrzeni zaufania Bogu. A jeszcze ta pacjentka wcześniej, ona mówi, ja byłam ukomu- ochrzczona, ale nie byłam u Komunii Świętej i nie byłam bierzmowana. Ja bardzo chcę, żeby moc Boga była we mnie. I właśnie Komunia Święta i bierzmowanie odbyło się w hospicjum. To są cuda codzienności, które ratują właśnie człowieka ginącego. Drodzy Państwo, na stronie naszego hospicjum możecie zobaczyć i przeczytać więcej. Wejdźcie też na stronę most do nieba kropka p l, Fundacja Aniołów Miłosierdzia, i zauważycie, że właśnie hospicjum Przestrzeń, która może rodzić w nas, nie wiem, lęk, dystans, niepewność, kiedy się zapoznacie, stworzy przestrzeń właśnie nieustannie dokonującego się cudu. I Bogu dziękuję, że tych cudów na ziemi tutaj i w Polsce, i w świecie jest coraz więcej. Nasze jedyne hospicjum na Litwie pomaga każdemu człowiekowi, bez względu na to, w jakim jest wieku, jakiej jest narodowości, jakiego jest wyznania, bo niesiemy w sobie, że każdy człowiek jest obrazem Pana Boga i dobro uczynione temu człowiekowi jest po prostu bezpośrednim dotknięciem naszym z Panem Bogiem i to dotknięcie właśnie przez dar miłosierdzia, przez czyn miłosierdzia przechodzi na wieczność. Tego Wam życzę i jeszcze raz proszę, wejdźcie na stronę w w w kropka most do nieba kropka p l. Szczęść Boże Państwu.